I tak, witamy na poszukiwaniach i od razu pierwszy dołek wpada. Tak na szybkiego. Kosa. <laughs>
Kosa grzybiorza.
No. I jest. To lecimy dalej. I już na starcie w sumie drugi dołek i moneta wpada. Pierwszej był nóż, a tu mamy dwadzieścia groszy. czterdziesty dziewiąty. A z pogody trzeba korzystać ile idzie. I wpada druga moneta. Płytko, bo płytko. Ale co to wpada? Łe. Dwa złote P R L. A roku nie widać. Niestety. Jest osiemdziesiąty pierwszy. No ale P R L. No i wpada następny. Przed chwilą był kapsel. A tu mamy... Co my tu mamy? Chwila. Na pewno pięć groszy. pięć groszy. Ale nie widać. Moneta jest.
Kurwa, gdzie jest tu? Cały czas takie wiesz, I P sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt jeden.
O,
Na polmosy, na kapsle.
A tu kolejne straszydło, ale to już chyba będzie pies. No, może tak być. Tu mamy fajny sygnał. Zaraz to sprawdzimy. Ha. I obrączka wpada. A który rok? dwa tysiące dwudziesty. I kolejny sygnał. Gdzieś tu był. Trudno, żebym tego nie widział. Takie koło. Wpada. I co to jest? Poklejewka. A w dołeczku wpada złotek. Który nie widać. Ale na pewno pięćdziesiąty dziewiąty. Więc kolejna monetka jest.
I niestety łap pan ostrość. Polmosik wpada. Nie chcę ostrości złapać, lecz patrzcie, czekaj. Polmos jest. I żeby nie było lekko, że same monety czy ten, to co nam to wpada? Odłamek taki sobie w takim terenie. Co my to tu mamy? O kurde, znów pod korzeniem. I niestety odłamek. Trochę waży, no ale co tu dodać. I monetka wpadła. Powiem wam nawet, no ile? pięć centymetrów pod ziemią. dziesięć rajszpfeningów. Cesarstwo. No ale stan jaki widać. Ale kolejna jest. Jeszcze raz sprawdzimy ten dół. Nie. Destrukt. Ale moneta jest kolejna. To się liczy. A tu auta, a tu dziura. A tu wpadło mini hełm do myszy z ozdobami. A tak na poważnie to zatyczka od fajki.
Jerry płakał, jak stracił.
No, Jerry płakał jak stracił, a to ma wyjebane. <laughs> O, do przodu. I to chyba będzie ostatni dołek, a wpada laleczka Chucky. Ha, ha, ha. Mleko w proszku.
Ding, ding, ding. Trzeba go wyczyścić, żeby lepiej się prezentował. Prawie. Więc on patrzy, tam nie ma nic. To by było na tyle. Więc to by było na tyle na dziś. Fanty powpadały, monetek kilkanaście padło, złomu sami widzieliście. Z pogody trzeba korzystać, ile jest możliwość. Więc jedziemy ciągle, bo zima przyjdzie, będzie trzeba myśleć w innych sprawach. Coś tam się wykombinuje. A tak to zapraszam wszystkich do oglądania nowych odcinków, starych i widzimy się niebawem.